O, hej! Nie zauważyłem was. Słuchajcie, kto chciałby więcej takich wstępów, zostawcie teraz łapkę w górę pod tym filmem. A ja, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku sprawdzę nową pompę w Fortnite, ponieważ była aktualizacja i zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądać z tą pompą. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście będzie konkursik literkowy, także szukajcie literek, będą wszędzie na ekranie rozmieszczone, co nie macie tutaj gdzieś przykład teraz. No i oczywiście wpiszcie kod szymek, jeżeli jesteście nowi i zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. A ja już wyłączam tutaj telewizję, bo pytanie na śniadanie leciało. I lecimy testować nową pompę. Pozdro!
Ej, słuchajcie, już jesteśmy w gierce, ale zobaczyłem, że mam kolegę z klasy w grze. Przysięgam, że on mnie nie stream snajpował i nie miałem z nim żadnego kontaktu przed odcinkiem. I teraz tak patrzę, F Guzio, dziękuję kierowcy busa. Jeżeli to oglądasz, Guzio, to ciebie pozdrawiam. Mam nadzieję, że się spotkamy w gierce i, i <laughs> któryś z nas się zabije. A my teraz szukamy, słuchajcie, nowej pompy. Na razie wiecie, wylądujemy sobie gdzieś, na razie będziemy grali na zwykłą, na zwykłe jakieś bronie. Ale czy to jest ta nowa pompa? Strzelba ładowana. To jest ona? Dźwigniowa, to jest ta nowa. Uuu. Strzelba dźwigniowa, widzowie. Pokczam, bierzemy zlecenie i szuka, szukamy ludzi. Czy wy widzicie to samo co ja? Tak, tam jest typ. Tak jest, tam jest typ. Idziemy go dojechać, słuchajcie. Trzeba obczaić tą pompę. Trzeba ją obczaić. Proszę, żebym nie zginął teraz, bo nie mam broni. pięćdziesiąt cztery. No elo. Ej, dobra, ona nie jest zła, dałem już mu za sześćdziesiąt. Ale że ty, chłopie, ode mnie uciekasz? Nie no, trolujesz teraz, gościu, trolujesz. No, siemaneczko! Fajny jesteś, o kurde, dwadzieścia mu dałem, znowu dwadzieścia. Nie! Uciekam, uciekam, uciekam. I leżysz! Bardzo fajna pompa, wydaje mi się, że ona jest kozacka, kurde. Ja bym tak zagrał na połączenie z czymś, bo ona sama może nie jest jakaś super, nie no. Powiem wam, że to jest coś w stylu kombata, a spaza, coś takiego. Takie połączenie kombata a spaza, powiem wam. Dobra, dawaj mi full kewa, dawaj mi full kewa, dawaj mi full kewa. Dziękuję ci bardzo. Dobra, słyszę, że się strzelają, w ogóle ludzi nie mogę w tej grze znaleźć, ale tak, tam są ludzie, superancko. Oj tak, dobra panowie, koniec już waszego ży- żywota jest. Nie wiem, czy o tym wiecie. O nie, on ogarnia. O nie, on ogarnia.
Dawaj, edit. Nie mogę go trafić! On ma też tą pompę! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Jest, leżysz, miałeś dziewięć H P, łatwo z tobą. No i co ja mogę wam powiedzieć? Ogólnie oceniajcie tą pompę w komentarzach. Jak dla mnie ta pompa jest strasznie taka... No nie wiem, ile może, ile ona może dać H P, co? O, jadą autem, jadą autem, słuchajcie, widzowie. Widzowie, ta. Normalnie, widzowie, patrzcie to! Shiton! Shiton z nowej pompy. Nowa pompa. Kurde, ta pompa coś tam umie, coś tam umie. Zobaczmy sobie jej statystyki, w sensie ile ona daje najmocniej i tak dalej, i tak dalej. Obrażenie dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt osiem obrażeń, czyli maksymalnie może zadać obrażeń... Fu, razy dwa, czyli sto dziewięćdziesiąt sześć. Jedzie kolejny z banautem, jedzie kolejny z banautem. Widzowie. O! O! O kurde, o kurde, on ogarnia. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. Nara. O kurde, z tym typem może być problem. Tak szczerze mówiąc. O! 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 No elo! Siema! No dobra, G G. No i Guzio, ciekawe czy Guzio zginął w tej grze. Dobra, zabijemy cię szybko. Ale dajcie mi pompę, dajcie mi dźwigniową pompę. Dźwigniowa pompa, halo, halo. O, ty masz dźwigniową pompę, no to super. Bo potrzebuję ciebie zabić, wiesz? Żeby mieć ją. Dzięki, mordo, pozdrawiam. Dobra, on myśli, że ja o nim nie wiem, a tak naprawdę o nim wiem. I patrzcie to, widzowie. Cyk. Get baited. No elo i nara. Nara. Ej, on nie wie o tych najdach nawet. Minus sto dostał pog. Siema. A ty miałeś taka, dobra. Ciekawie. Ty masz na biało. Jezu, ale mi dałeś shota. Aha, ty miałeś piętnaście H P, Boże, jakbyś mnie zabił. Ej, czy on miał... To jest pompa? Nie, on miał szarą, dobra. Myślałem, że on miał fioletową tą. Dźwigniową pompę. Byłoby pog. Okej, wie.
Uuu, sto siedemnaście! To ta pompa taka zła nie jest, powiem wam. Ważnie. Nie no, chłopie. Jezu, sto dziesięć mu dałem! Pog! Uuu. Ale pokczam. Ej, ja chcę zobaczyć, czy da się na double pompę grać, czekajcie. Double pompa, double pompa, zobaczmy to. sześć naboi ma, okej. Nie da się, kurde. A fajnie by było. Ono mnie wie. Dobra. Dobra, zobaczmy, co się z nim stanie. Ten gość ogarniał. Ogarniał? Ale ja ogarniałem bardziej. O kurde, dual... Ja nawet nie wiedziałem, że takie coś jest w grze. To jest ta nowa, egzotyczna broń. Ja pierdzielę, jaki to daje damage. Przepotężne. Co jest? Ja miałem oceniać tutaj, kurde, nową pompę, a tutaj nowe jeszcze dual beretki mi dochodzą do gry. Oceniamy je również, co tam. Nara. O kurde. Ej, ale to jest denerwujące. Bijecie się z jednym typem, przychodzi wam kolejny, nie? To jest mega denerwujące. W ogóle napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej nowej pompie, bo jak dla mnie ta pompa to jest taki... Nie wiem, tactical jest tak szczerze od tego lepszy, ale te dual berety mega, mega potężne, słuchajcie, siedemdziesiąt w głowę. Jeszcze jak strzelicie dwa razy, jakby, bo to strzela seriami, nie, co nie? Na dwa naboje. Jak strzelicie raz y, ziomka i traficie dwoma nabojami, mega. Dobra, tu jest, widzę, jakiś kolega, który się zgubił. Mam nadzieję, że on nie jest jakiś super dobry w tą grę. Że go zabijemy na spokojnie. Ty. Ale tu się skacze po tych pistolach, nie? No i gość ma zero w tym w ten sposób, nie? No jest. No kurde, to jest nawet dobre połączenie. Ta pompa plus te... On ma fioletową tą pompę?
Patrzcie, chłop miał fioletową. Kurde, ile daje fioletowa? To co, żartujecie sobie? A dobra, czterdzieści trzy poczytałem, przeczytałem na początku. sto osiem przecinek dziewięć, czyli tak naprawdę sto dziewięć. No to w głowę to bije dwieście, kurde, ponad dwieście. Jest w stanie zabić na hita. Gość, co tam się zaboksował, który W K-uje, na niego trzeba będzie bardzo uważać, bo on jest dobry. A ten nade mną, to nie wiem, jakiś snajperowicz, jakiś... Jakiś bobas chyba, co? Tak mi się wydaje. Nie będzie z nim jakiegoś problemu. Ty no, gość go tak spamuje, to ja też chyba, co? Ej, on ma na biało, trzydzieści dwa na biało dostał. O kurde. Ja pierdzielę, ty. Dobra, jak coś to do wody spadnę, gościu. Ale gość, co mi dał taki las... Nie no. Zabiłem S, dobra. I teraz impulsy z niego dostaję, ciekawe. Impulsiki. No i gościu, co tam u ciebie? Co tam u ciebie słychać? Dobra, słuchajcie, zostawcie teraz wszyscy łapkę w górę, żebym wygrał tą grę, kochaną. Powiem wam, że te dual berety mega, mega potężne. Przypominam o literkach, żebyście znaleźli wszystkie, zapisali w komentarzu. A ponadto napiszcie w komentarzu również, e, jak oceniacie właśnie te dwie bronie, bo są ciekawe na pewno, nie? Oj, wylądował, nieciekawie. Czy on tam wraca? Się... Ta, on tam wraca. A teraz? No elo. No elo. No elo. Jest! G G, łatwo! Porobione, słuchajcie, tak się gra nową pompą <laughs> dźwigniową. Nie wiem, pompa ode mnie sześć na dziesięć, a dual beretki osiem i pół na dziesięć. E, Podzielcie się waszą opinią w komentarzach oraz napiszcie znalezione literki. Dzięki oczywiście za łapeczki w górę. Dobijmy tutaj trzy tysiące łapek, zasubskrybujcie mój kanał i kod Szymek. Dzięki wielkie za oglądanie. Pozdro, trzymajcie się, miłego dnia.